Trzeba to w końcu zrobić, bo jeszcze nikt na polskim YouTubie, w sumie w ogóle na YouTubie tego dobrze nie zrobił. A zatem szukasz urządzenia pokroju Elgato Stream Decka, ale w przystępnej cenie? Myślę, że ten film jest dla Ciebie. A zatem przejdźmy do rzeczy. Sprawdźmy, co jest w pudełku. No już rozpałka do grilla wypada, proszę zobaczyć. Mamy delikwenta w pudełeczku. Tak się prezentuje, ale to zaraz. A co tu jeszcze mamy? Jeszcze mamy przewód U S B C do U S B A. W oplocie, co ciekawe. Przewodzik. Żeby wpiąć kabel do tego delikwenta, musimy go najpierw wyciągnąć z tej podstawki. A tutaj mamy U S B C. Czyli robimy tak. Mamy tą podstaweczkę, przewlekamy sobie tutaj przewód. Wpinamy do naszego gagatka. Teraz nadmiar przewodu możemy wyciągnąć. O, więc jak się trzyma, nie? Mam nadzieję, że wszystko było widoczne. Jak widzicie, urządzonko sobie świeci, teraz musimy pobrać oprogramowanie. Ale to już widzimy się na kompie. A więc jesteśmy już na stronie. Oczywiście link będzie na dole pod tym filmem w opisie. Co? Musimy wybrać rodzaj. Stream Deck. Ważna rzecz, wybieramy drugi wariant, bo ten ma zipa do pobrania, a ten pierwszy nie ma. Wybieramy sobie. Teraz tak, nam się pobrało. Po prostu to odpalamy. Aplikacja na Windowsa. Nie wiem, czemu w ogóle jest w nawiasie. Tak to musiał spakować. Ale no nic. Odpalamy jak jest. Przechodzimy przez standardowy proces instalacji. Jak wiadomo, lokalizację plików możemy zmienić. Teraz co dajemy zakończ. To możemy już zamknąć. Chodź. No i mamy soft. No i teraz tak, żeby w pełni móc korzystać z funkcjonalności Stream Decka razem z O B S-em, musicie się upewnić, jaką wersję O B S-a macie. W moim przypadku jest to trzydzieści jeden kropka jeden kropka dwa i ja nie potrzebuję tego pobierać, ale w przypadku starszych wersji możecie potrzebować O B S WebSocket Remote Control O B S Studio. Oczywiście link będzie znowu poniżej w opisie. Klikacie Go to Download, sobie tutaj zjeżdżacie na dół i tutaj macie Windows Installer. To tak jak mówię, w moim przypadku ja tego nie potrzebuję. Mamy tutaj zakładkę narzędzia i opcję ustawienia serwera WebSocket. Jeżeli instalujecie to przez, y, tamten program, który przed chwilą pokazywałem, to wygląda to tak zupełnie tak samo. Odpalacie to sobie, macie tutaj informację do konfiguracji tego dziadostwa. Musicie na pewno włączyć włącz serwer WebSocket, dać zastosuj, zezwalamy.
I co? Teraz musimy kliknąć pokaż informację połączenia. Tak, chcę pokazać. I tak wy to macie zablurowane. E, I co? Mamy tutaj I P, port serwera, hasło serwera. Mamy sobie przygotowane tutaj przyciski już na scenie na naszym Stream Decku. Musimy tutaj wpisać I P serwera. Musimy wpisać sobie port serwera, który jest domyślny. Oj. I hasło serwera. I dajemy połącz. Gdzie ikonka mi się zmieniła, ale to nic, od razu wam pokażę, jak wgrać swoje ikony. Klikamy tutaj prawym, wybierz plik lokalny, a Stream Deck i to nam się usunęło od nagrywania. Jak będziecie chcieli w ogóle te ikonki, wrzucę wam templatkę do, do Photoshopa. Możecie sobie tam kolory edytować. Dajemy otwórz, obraz oryginalny i cyk, mamy. Teraz w pełni działa ikonka. Jeszcze dla testu sprawdzę, bo powinno mi się chyba zatrzymać nagrywanie, jak to kliknę. Teraz usunąłem jedną scenę, żeby wam pokazać, jak to działa. Gdybyśmy chcieli sobie to po prostu dodać. Mamy tutaj O B S scena w moim przypadku. Tak jak ten przycisk to jest nagrywanie, ten streamowanie. Tak wrzucamy sobie tutaj scenę. O, wybieramy którą scenę. Ja chcę do full cama. E, znowu tutaj wybierz plik lokalny. Tu jest full cam. Obraz oryginalny. I teraz jak widzicie, zmienia mi się scena. No ale dobra, nie wszystko da się zbindować pod te przyciski, które tutaj są, tak? Nie wszystko jest tym, czym byśmy chcieli, żeby było. I teraz co w sytuacji, kiedy ja mam tutaj skipnięcie donate'a? Żeby skipnąć donate'a, to musimy sobie wejść w ustawienia O B S a, skróty klawiszowe, znaleźć, pokaż w moim przypadku donajcik, bo tak mam nazwane źródło w O B S-ie, prawda? Co tu się podziało? F dwadzieścia cztery, przecież nie ma takiego przycisku na klawiaturze, co nie? No i tu jest haczyk. Znaczy haczyk, myk w sumie. Bo dodając sobie takie źródło, możemy dodać sobie skrót klawiszowy. Tutaj strzałeczką rozwijamy i mamy na, przy-, na przykład przycisk F. Możemy wybrać F dwadzieścia cztery. Ja teraz wezmę F dwadzieścia trzy, żeby wam pokazać, o co chodzi. Bo teraz ten przycisk w pełni działa. Ja sobie go teraz klikam, ale nic się nie dzieje. Teraz, mając już zbindowany przycisk F dwadzieścia trzy na Stream Decku naszym, musimy tutaj dodać binda. Tu bindujemy i wciskamy ten przycisk po prostu na Stream Decku. Jak widzicie, mamy F dwadzieścia trzy. Proste, proste. Teraz, jak widzicie, wciskając ten przycisk, chowa mi się tu źródło donajcik. A jak wciskam ponownie, to się pokazuje. Jakbym dostał donate'a na przykład z jakimiś zakazanymi słowami, to wtedy mogę go sobie wyłączyć, włączyć jeszcze raz i wtedy go nie będzie. Takie skipnięcie, prawda? Co tu jeszcze mamy? Jeszcze mamy przyciski nawigacyjne na przykład, które bierzemy sobie stąd. Poprzednia strona, następna strona, tak?
Tutaj jak sobie wciśniemy, to przenosi nas na inną stronę. No i teraz genialna rzecz. Tutaj możemy kliknąć utwórz folder. Wiadomo, jak wszystko przenosimy. Tak, to trzeba dać zamień. Jak działa taki folder? Taki folder działa w sumie jak osobna strona. Ja tutaj mam folder Adobe. Jak widzicie, mam tu odnośniki do każdego z programów Adobe, których używam. A działa to na zasadzie, a tutaj jest... O, zgubiłem. Narzędzia. W narzędziach jest otwórz. Przenosimy sobie otwórz, tutaj klikamy. Możemy w ten sposób sobie wrzucić na przykład character animation. Cyk. To usuwam, bo mi się nie podoba. Wciskam przycisk i Adobe Character Animation mi się włącza. Prawda, chwilę mu to chyba zajmuje. O, ale jak widzicie, działa. Możecie tutaj robić bindy na dźwięki, co wam się tylko podoba tak naprawdę. Otwieranie konkretnej strony. A możecie nawet tutaj widziałem gdzieś do haseł coś jest, żeby hasła wpisywać. Wydaje mi się, że to działa na takiej zasadzie jak makro, że wciskacie jeden przycisk, po prostu wklepuje wam się hasło, tylko że jest niewidoczne. Każdy musi tutaj sobie już pogrzebać, ja tylko pokazuję, w jaki sposób coś trzeba dodać, prawda? A tutaj, nie wiem w sumie, mogę jasność? Aha, i to jest jasność na plusie, tak? Mogę sobie... Okej. Wtedy sobie klikam, zmienia mi się jasność. Jeszcze z ciekawych rzeczy, jak chcecie tutaj w urządzenie, zmień ekran powitalny. E, możecie wgrać sobie customowy ekran powitalny. Wam nagram telefonem, jak to wygląda. Możecie też tu sobie ustawić, żeby się Stream Deck wygaszał. Ja mam tak jak system, czyli w sumie bez wygaszania. Możemy sprawdzić tu aktualizację, gdybyście chcieli. O, tutaj mam jakieś sceny, których nie używam, więc tutaj nie będę się do tego odnosił. A możemy sobie tu wybrać język, jakby ktoś chciał po angielsku. Nie wiem, czy są inne dostępne. U mnie są tylko te dwa. Tutaj wiadomo, możemy, mamy te pogody. Możemy sobie pogodę ustawić. O, z dowolnego miasta chyba trzeba po prostu wyszukać. Dajmy na to Warszawa. I wtedy tutaj się pojawia Warsaw. Możemy nawet, zobaczcie, w zależności od tego, na jaką mamy dzielnicę. Na przykład Bemowo się świeci tutaj Bemowo. Ja sobie wezmę moją pipidówę i mamy pogodę na Stream Decku widoczną. To jeszcze możemy sobie dać jakiś world time, yy, timer, minutnik i to w sumie tyle. Także jeżeli pomogłem, to możesz subika zostawić, łapeczkę w górę. To w sumie chyba wszystko. Mam nadzieję, że pomogłem. Elo.